Należy odrzucić wszelkie formy wróżbiarstwa, odwoływanie się do szatana lub demonów, przywoływanie zmarłych lub inne praktyki mające rzekomo odsłaniać przyszłość.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże mój, proszę Cię, stań tu przy mnie. Chcę poprosić Cię, abym mogła oddzielić świat złych zdarzeń. Wszystko zaczyna się i kończy tu. Tu, gdzie jest nasza myśl. Tu, gdzie jest nasz rozum. Świat zwariował ostatnio. Stał się trudny. Terroryzm, ekonomia. Wszędzie ludzie oczekują cudu. I w Stanach Zjednoczonych wróżki mają największe powodzenie teraz. I we Francji, gdzie jest pięćdziesiąt dwa tysiące mediów. I w Niemczech trzydzieści dwa tysiące. Chcę powiedzieć, że wróżka powoli wrasta w pejzaż naszego życia.
Z Pani oczu widzę wiele. Jest Pani młodą osobą. Jest Pani obcokrajowcem. Czy Pani jest studentką?
Tak.
Tak. Jest Pani energiczna, młoda, ekspansywna. Jest Pani inteligentną osobą. Jest Pani... Czeka Pani na miłość.
Czekam, nie ukrywam.
Czekam.
Tak się nieraz zastanawiam, kogo najbardziej lubię spośród tych, tych klientów. Czy tego, który dzwoni z Kapsztadu, czy z Australii, czy właśnie tego łodziaka, który tu do mnie przychodzi. Ja chciałabym powiedzieć, że przekrój społeczny jest bardzo różny. Bardzo dużo notuję ludzi z wyższym wykształceniem, co jest dziwne, bo w zasadzie wydawałoby się, że ci ludzie powinni sobie radzić sami. Ale znajduje się w kręgu moich klientów i prokurator, i policjant, znajduje się również i sędzia. Jakiegoś boga wojny tu czasem Trafię, to znaczy kogoś z wysoko ustawionych ludzi w wojsku i w rządzie. Chciałabym powiedzieć, że ci ludzie właśnie, którzy przychodzą do mnie, nie mogą chodzić ani do psychoanalityków, ani do, ani do psychiatrów, ale przychodzą do mnie dlatego, że po prostu mają zabezpieczoną tajemnicę, jakąś rzetelną poradę, a poza tym no, nie są nigdzie notowani.
Pierwsze słowa i ostatnie myśli. Proszę Cię, Panie, spraw, aby wszyscy ci, którzy jej źle życzą, aby wszyscy ci, którzy nie chcą, aby wszyscy ci otworzyli oczy, zobaczyli. Niech jej to wszystko jest. Spływa wszystko do ziemi. Jest.
Dobra wróżka dzisiaj w Warszawie bierze do trzystu złotych za seans. Niektóre wróżki za pośrednictwo pomiędzy żywymi i zmarłymi biorą pięćdziesiąt starych milionów złotych. To jest wielka kwota. Znam wróżbitów, którym się bardzo dobrze powodziło, a teraz są nikim. Jakie tu są stawki? Ile taki wróżbita może zarobić? Ja chciałabym powiedzieć bardzo ważną rzecz. Jak zaczynałam wróżyć, wróżyłam po pięć złotych, a była to stawka, która mi się wydawała bardzo dużą stawką. Potem jak zaczęłam jeździć na festiwale i zobaczyłam ten rozmach tego całego świata i zobaczyłam, jak taki jeden z moich kolegów ówczesnych bierze po trzysta złotych za usunięcie jednego ducha z prawej półkuli mózgowej, a drugi po prostu za uzdrowienie ducha serca bierze dwa tysiące. Więc zaczęłam się zastanawiać, jakie mają wykształcenie, kto ich do tego upoważnił. Chcę powiedzieć jedną rzecz, że ceny są bardzo wysokie.
Teraz czakra serca. Uczucia nasze, miłość, złość, zawiść. Oddalam wszystkich złych ludzi od Ciebie. Złe życzenia zatrzymuje zły czas. Ten czas musi liczyć się dla nas. Gdybym miała w tej chwili wskazać na pięć chociażby wróżek, co do których nie mam żadnych obiekcji, co do których jestem upewniona, że niosą ludziom pomoc, bałabym się.
W tym zawodzie jest bardzo dużo szarlatanerii. Stał się to modny zawód. Dzisiaj sprzedajesz w sklepie warzywnym, a jutro masz dyplom psychotronika i nie wiadomo, czy jesteś wróżbitą, czy radiestetą, czy bioterapeutą i tak dalej, i tak dalej.
Ja mogę Państwu za moment dać pomacać osobę, której usunęłam guza jelita przedoperacyjnego i wyleczyłam z cukrzycy. Konkretnie moja ciocia. Pracowałam parę miesięcy, po dwie godziny dziennie na rysunku i pół godziny na cioci.
Jest coraz więcej lekarzy i więcej specjalistów od oka, od ucha, od gardła, od serca. Medycyna zupełnie zapomniała o jednej wielkiej rzeczy, że tak samo jak nasze kolano, jak serce, jak skóra, to wszystko choruje nasza dusza. I w momencie, kiedy duch nasz jest chory, to naprawdę i leczenia, i medykamenty, i to wszystko nie idzie w parze. Dlatego ja postanowiłam pierwszą w Polsce powołać klinikę duszy człowieka. I przychodzą tu do mnie ludzie bardzo skołowani. Czasem komuś odchodzi ktoś bliski, umiera, czasem ktoś kogoś porzuca, czasem ktoś nie wytrzymuje tego tempa komputerów, tego wszystko, co się dzieje, i przychodzą tu do nas. I przychodzą tu do nas, aby odbudować swój stan psychiczny, swoją duszę. Co prawda pewno psychiatrzy by się tutaj pogniewali na mnie, ale uważam, że jeżeli choć jedną osobę odratujemy, pomożemy, to nie ma co się gniewać, kto ponosi za tego tytułu zasługi. Ja chętnie oddam zasługi każdym, ale chciałabym, aby lekarze pamiętali o osobowości człowieka i o jego duszy. Bardzo dużo ludzi przychodzi z marginesu, którzy mają kontakty z prawem e, złe. Muszę powiedzieć, że często stawiam karty ludziom, którzy mnie pytają, czy pójdzie siedzieć, czy nie pójdzie siedzieć. No moje wykształcenie prawnicze pozwala mi nie tylko wróżyć w tym temacie z kart, ale prawda jest taka, że tych ludzi jest bardzo dużo. Najbardziej się źle czuję w momencie, kiedy przychodzi do mnie facet, który wygląda na człowieka takiego, który rządzi w mieście i mówi tak: ja Jestem człowiekiem z marginesu, ja już się nie podniosę. To jest moja ostatnia droga życiowa, ja nie mam wyjścia. A wtedy przyznam się szczerze, że czasem strach mnie bierze, bo taki człowiek zadaje mi pytania nieraz, czy może zrobić jakiś skok, czy może zrobić jakąś mokrą robotę. To są bardzo dla mnie trudne egzaminy, ale takie też przeżywam.
Może czegoś nie widzę, może czegoś nie czuję, ale chcę, byś mi Pani dał tą możliwość. Zabrała wszystkie złe moce, energię. Jeżeli jesteś choroba też. A teraz daję Ci złote ziarno, wielkie, ogromne. Chcę, żebyś Ci się przyjęło, żeby zarastało wszystkie chwasty, o żeby rosło wysoko jak wielka trawa na wiosnę soczysta, żeby były wielkie łany zboża, żeby były owoce i kwiaty.
Nie wyobrażam sobie, jak może wróżyć osoba, choć podobno teraz nawet za darmo, która wczoraj skończyła szkołę, nie ma sama szkoły średniej. A jak może w ogóle być doradcą człowiek, który ma dwadzieścia lat, który nic nie przeżył albo ma poplątane życie? Jest to, uważam, więcej niż zbrodnia. Jest to wielka zbrodnia, dlatego że robi się eksperymenty na żywym organizmie, na drugim człowieku. Wróżba to jest wielka broń i wbrew pozorom czasem wychodząc stąd ludzie zgnębieni. I dlatego po prostu cały czas uważam, że robię wielką robotę. Wielką robotę nieodnotowaną czasem, czasem też mam przykrości oczywiście. Media piszą tam, że oto powołałam szkołę Harry'ego Pottera, to znaczy, że pewno chcę manipulować dziećmi i tak dalej. To jest nieprawda. Ja po prostu kocham dzieci, kocham młodzież. Z powodu tego, że sama jestem matką, z powodu tego, że po prostu coś w środku w człowieku takiego jest jak miłość.
W styczniu w tym roku rozpoczęła wielka się burza, ponieważ postanowiłam powołać szkołę Harry'ego Pottera. Z całej Polski dostawałam rozliczne komunikaty, że chcę zrobić złą sprawę, że chcę zrobić coś złego. Publikacje katolickie bardzo ostro występowały przeciwko mnie. Natomiast ja uważam, że powołanie takiej szkoły, gdzie uczy się wrażliwość dzieci, gdzie uczy się intuicji, gdzie otwiera im się trzecie oko, jest bardzo potrzebna.
Mam na imię Kamila, mam piętnaście lat, chodzę do gimnazjum, jednocześnie do szkoły Harry'ego Pottera. Bardzo mnie interesują czary. W przyszłości chciałabym zostać wróżką.
Kieruję się tą drogą, wychodzi mi wszystko dobrze, więc za parę lat może spotkamy wróżkę Kamilę.
Zapach ma bardzo duże znaczenie w życiu człowieka. O zapachu pisały książki klasyczne. Z zapachu można zrobić afrodyzjaki. Są zioła na miłość, są zioła na siłę, potencję. I te zioła nie tylko trzeba pić, można je też wąchać. Stąd zapach ma w życiu człowieka bardzo duże znaczenie. W tym pokoju, w którym tu się spotkaliśmy, odbywają się różne dziwne rzeczy. Jest to pokój, w którym można pomyśleć, można wiele rzeczy robić. W tym pokoju ważę zioła. Co to znaczy ważę zioła? Ważę zioła to mieszam. Nie kładę na wagę, tylko wsypuję liść nagietka, melisy, rumianku i to wszystko się miesza. Potem te zioła trzeba zaczarować. Często chodzę z nimi do kościoła, modlę się o te zioła. Co to znaczą świece? Świeca zawsze nas oczyszcza. Trzymacie świecę w ręku, one was oczyszczają. Świeca towarzyszy naszemu życiu zawsze i jest to jak gdyby przyrząd trochę mistyczny. Bardzo dużo ludzi rzuca się na to, żeby zostać wróżką, zdobyć nowy zawód i to jest wszystko pięknie. Piszę sobie etykietę doradca życiowy. Piszę sobie etykietę jasnowidz, jasno widzący, jasno słyszący i tak dalej, i tak dalej. No po prostu prostego człowieka to jakoś tam przyciąga. Większe litery, mniejsze, czerwieńsze bardziej. Łódź jest największą mekką wróżbitów, no może nie bioterapeutów, ale wróżbitów. Ale jakich? Oto jest pytanie.
Ja od długiego już czasu jestem zainteresowany magią, ale nie magią w takim sensie pejoratywnym, w takim sensie kuglarskim, tylko magią, która wyzwala moce z ludzkiego umysłu. Brzeg morza.
Plaża, światła, budowla, duży budynek, kościół, światła w kościele, mgła. Chmury się kłębią, już nic nie widzę.
Odwieczny konflikt z klerem, który niepotrzebnie w ogóle jest, dlatego że a i Kościół chce dobrze dla człowieka i my tu też chcemy dobrze dla człowieka. To jest zupełnie niepotrzebne. Mi się wydaje, że jeżeli Kościół już Amway traktuje jako sektę, to my na pewno jesteśmy czarownicami. To nas na pewno już palą wszędzie, na każdym stosie.
Korzystanie z horoskopów, astrologia, chiromancja, wyjaśnianie przepowiedni i wróżb, zjawiska jasnowictwa, posługiwanie się medium są przejawami chęci panowania nad czasem, nad historią i wreszcie nad ludźmi, a jednocześnie zjednania sobie ukrytych mocy.
Proszę Cię, Pani, daj jej siłę przetrwania, daj jej siłę kochania, daj jej moc bycia dla drugiego człowieka z mądrym. Uważam, że to jest wielki talent wróżbiarstwo. Uważam, że to jest wielka odpowiedzialność. Ja po prostu myślę, że każdy z nas, wybierając sobie tego terapeutę, bo tak trzeba dzisiaj wróża nazwać, musi wiedzieć, kogo wybiera, do kogo się może zwierzyć, komu może otworzyć wszystkie swoje najtrudniejsze momenty w życiu.
Ja chcę powiedzieć jedną rzecz. Jestem bardzo mocno zawiedziona postawami niektórych osób, które wykonują ten zawód. Jeżeli wróżki straszą ludzi, jeżeli wróżka mówi, że ja pójdę odczaruję, bo ma pani pięć duchów nad głową i za to bierze pięć tysięcy złotych, to jest bardzo niebezpieczne. I dlatego potem jest fatalna opinia o nas, opinia palcie te czarownice.
Chciałabym, aby ludzie nie dawali się naciągać, otumanić, aby świadomość o kartomancji, o ezoteryce była przynajmniej na podstawie szkoły średniej, bo na razie jesteśmy w przedszkolu albo jeszcze gdzieś indziej. A teraz chcę cię otoczyć łańcuchem kryształów górskich, żeby żadne licho cię już nie brało, żebyś zakleła się w złotej, pięknej kuli, otoczona kryształem górskim, który odizoluje cię od wszystkiego tego, co może ci przynieść niepowodzenie, nie tak. Oddaj to wszystko jeszcze tu, jeszcze tu.
Boże mój, jako własną córkę, jako własnego bliskiego człowieka, proszę Cię, abyś przyjął moją prośbę i abyś mógł ją zrealizować.
Miłość w życiu człowieka jest wielką sprawą. Czy starzy, czy młodzi są zakochani. Czasem przychodzą na nich chwile zwątpienia w miłości, czasem trzeba się rozstać. I wtedy uważam, że należy ludziom pomagać. Czasem te rozstania są niepotrzebne kosztem rodziny, kosztem dzieci. Dzisiaj tutaj e, mam koleżankę Jolę, która naprawdę ma bardzo poważny problem. Chce od niej odejść mąż. Chce odejść mąż, a zostało dwoje dzieci. Chciałabym, aby rzeczywiście Bóg ulitował się nad tą całą historią rodzinną i robi coś takiego, co jest kokonem miłości. Składa on się zazwyczaj z jednej rzeczy kochanej osoby i z drugiej rzeczy kochanej osoby. Często to bywają podkoszulki, biustonosze i wtedy bierze się taki kokon i go się zwija w środku. Ja wszędzie mam zioła. Zioła na miłość, zioła na odstraszenie ducha. W środku sypiemy tutaj zioła i my to zwijamy. W ten kokon my wkładamy życzenia osoby, która oczywiście e, kocha kogoś. Życzeń koniecznie musi być siedem. Ja wtedy ten kokon zabieram i tak naprawdę to jadę z tym kokonem do kościoła jednego, drugiego. Staram się, aby każdy kokon był w innym kościele, aby po prostu nie był to jeden kościół od wszystkich kokonów. Rzeczywiście modlę się tam, kropię święconą wodą. Potem oddaję ten kokon do spalenia osobie zainteresowanej. Składam ofiarę z tego kokonu i proszę Ciebie, Panie mój jedyny, abyś wysłuchał moich gorących próśb. Proszę Cię o strawę dla mojego serca, dla mojego domu. Weź tę ofiarę i wróć nam przyjacielski dom, serdeczność, wróć nam miłość, której tak bardzo nam jest potrzeba. Wierzę, jestem przekonana, że pomożesz mi, że po prostu odpędzisz czarne chmury ode mnie i wierzę, że wszystko zrobię, aby sobie pomóc w dalszym życiu. Panie, spraw i daj mi to, co możesz mi dać. I daj mi to, co mi jeszcze nie dałeś.
Praktyki te są sprzeczne ze czcią i szacunkiem, które należą się jedynie Bogu. Spirytyzm często pociąga za sobą praktyki wróżbiarskie lub magiczne, dlatego Kościół upomina wiernych, by wystrzegali się ich.